Jesteśmy na stanowisku pakowania bombek. Zobaczcie, tak akurat dla klienta pakujemy, bo chciał z zieloną kokardką i czarne podstawki. Zobaczcie, trochę tego jest. Dlatego ja tych wszystkich, którzy jeszcze się zastanawiają i czekają, czy zamawiać bombki, zachęcam do tego, żeby już się zamówili, żeby potem nie było kłopotu, że przed świętami będzie taki natłok, że się nie wyrobimy z zamówieniami. Tutaj mamy dosyć duże zamówienie. Wysłaliśmy ostatnio też tego sporo. Także wszyscy, którzy czekacie na bombeczki, zachęcam. One przyjdą do Was w takiej formie zapakowane, z kokardką. Będzie kokardka czerwona na bombeczce, a tutaj dla klienta jest zielona specjalnie zrobiona. Natomiast nie czekajcie do ostatniej chwili, bo wiecie, przed samymi świętami robi się nerwowo i później y, kurierzy też nie dowożą, także no my zrobimy z naszej strony wszystko, co możliwe, natomiast proszę Was, nie czekajcie do jeden dzień przed świętami, żeby zamówić sobie bombeczkę. Że zachęcam i zapraszam na trzy d factory kropka biz.